Dzień dobry. Dzisiaj jest święto dla górali. Nazywa się Brabórka. I ono jest góralskie. I będzie zupa gotowana na to święto, co górale ją gotują w domu u siebie. No ja góralem nie jestem niestety, ale będzie śląska zupa, nazwa wodzionka, gotowana, bo górale ze Śląska ją gotują w domu. I składniki potrzebne tak, numer 1 to buła, numer 2 to buła, numer 3 to buła i potem jest masło z Polski, które kupiłem w sklepie, bo było fajne, a potem czosnek, trzeba dodać czosnka dużo, żeby dobre było. A jeszcze kupiłem tak, tutaj napisane magia. Magia to jest takie do picia chyba, ale do zupy też się nadaje, no. <laughs> I no, tego. Ostatnie to sekretna przyprawa czarnych żołędzi, która jest fajna. I jeszcze nie powiem, co to jest, bo no nie chcę, żebyście wiedzieli, no. <laughs> Ale potem powiem, żebyście, no, gotowali w domu zupę, bo to przepis będzie, no.
Przejdźmy do przepisa na zupę wodzionkę. Jak to mówi stary śląski szlagier, wodzionka się nazywa. Weź garnoka i nalej 3 szklanki wody do środka garnoka. Szklanka numer 1. Szklanka numer 2. Szklanka numer 3. Przy okazji powiem takiego śląskiego przysłowia. Wodzionka grzeje, wodzionka chłodzi, wodzionce nic nie zaszkodzi. Teraz trzeba ogrzać wodę. O!
Dobry. Tutaj nasz góralski piękny szlagier mówił, żeby chleba w kość pokroić. Więc co zrobię? To jest mały chleb, który kupiłem w piekarni, w którym sprzedają mały chleb. No nie działa, no. No to tak.
A więc pokroiłem chleb, tak jak mówiono na Śląsku przez górali na Śląsku.
Następnie w piosence mówią, żeby pokroić zęby z czosnka. Więc mam dwa i je pokroję teraz. Tutaj jest miska, na której jest zoo na kołach. Nigdy w takim nie byłem, ale bardzo bym chciał. I czosnek pierwszy, no, tego. Czosnek numer 2.
Teraz ostatni krok warzenia zupy o nazwie wodzionka. Bierzemy ukrojonego wcześniej chleba i wlewamy do miski. Następnie czosnek, co przed chwilą był smażony, też wrzucamy do miski. Potem łyżkę ze stoła masła. Tak trochę tu będzie dla smaku. Tak zrobię po prostu. Następnie druga. Też łyżka ze stoła masła. Ta już poszła szybciej. Następnie szczypta pieprza. Tutaj będzie. Potem szczypta soli. A następnie tajna przyprawa czarnych żołędzi o nazwie 18 ziół ojca Mateusza. Również może być szczypta tego.
Ostatni krok dla robienia zupy z wody o imieniu wodzionka jest dolać wodę do rzeczy. I mam tutaj dwie rzeczy, żeby nie upiec rąk, jak będę nalewał. No, jak pięknie pachnie. Trzeba jeszcze dodać trochę magii magicznej. Tak. Kurde, no nie leje się, jaki głupy.
Nie chcę zejść. O. No i no. Teraz trzeba zamieszać. I gotowe. Nalewam zupę, żeby ją potem zjeść. No, ale będzie wyżera, kurde mol. <laughs> Pora na próbę smaku. No kurde mol, nawet niezła. Czuć rzeczy. I wodę. I rzeczy. No. <laughs> Jakie dobre, no kurde mol. No pychota, że hej.
Teraz moja kolej, aby skosztować tej zupy. A więc przejdę do tego. Naprawdę muszę przyznać, że wyszła nam przednia zupa. Ten chleb znakomicie pasuje do masła i innych rzeczy, które były w zupie. No jednym słowem polecam zrobić taką zupę w domu i ją potem zjeść, bo naprawdę warto.